3. Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajrzymy na wykresy Bitcoina i Ethereum. Zrobię analizę techniczną. Otworzyłem pozycję na Bitcoinie. Mam teraz dwie otwarte na Bitcoinie. Mam 30 otwartych na Ethereum, które otworzyłem kilka godzin temu. Napisałem o tym na X. Kupiłem też Doge'a, kupiłem World, kupiłem kilka altcoinów. Pokażę wam to w tym filmie. Zrobimy TA Bitcoina, Ethereum i spróbuję też Tesli. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i włączcie dzwonek. Pytajcie w komentarzach, chętnie doradzę. Polecam zarabiać i dbać o bezpieczeństwo finansowe. Pierwsza zasada Buffetta: nie trać pieniędzy. Druga, nie zapominaj o pierwszej. Chroń kapitał, inwestuj mądrze. Nie używaj nadmiernej dźwigni. Nie nadużywaj depozytu zabezpieczającego. Nie ryzykuj więcej niż 3% kapitału na transakcje i 10% na inwestycje. Masz jakieś 10 inwestycji, nie? 5 w akcjach, 5 w krypto. Lubię Tesla, Google, Meta. Kupuję je od lat i często nimi handluję. Bitcoin, Ethereum, Uniswap, zaraz zobaczysz. Bitcoin teraz rośnie 105 373. Spadek, Powell nie obniżył stóp, ale jakoś się udało. Mówił pozytywnie o krypto, banki mogą trzymać bitcoina. Duże odbicie do 103, teraz znów rośniemy. Otworzyłem long tutaj, około 105. Otworzyłem long, wygląda byczo, z flagą. Wolumen nadal bardzo mocny. Otworzyłem, bo wybiliśmy z wzoru, pokażę wam. Ludzie dyskutują. Możesz dołączyć do czatu guru. Po prostu kliknij tutaj. To jest Bitcoin Price Live. Ustaw to na ekranie i dołącz do czatu. 3Q7 Belny rynek, 1,3 milionów widzów, Bitcoin Price Live. K bonus z Bybit po zeskanowaniu tego QR kodu. Zostań studentem, weź kursy, uczymy się tego wszystkiego. Cztery najgroźniejsze słowa w inwestowaniu to tym razem jest inaczej. Sir Templeton. 70% chciwość, 53% dominacja, dodatnie opłaty, 105 tysięcy bitcoinów w górę. Teraz przejdziemy do transakcji i moich analiz technicznych. Wchodzimy w bitcoina, moje konto 1092. Dziś mieliśmy małe odbicie, co jest świetne. Kupiłem trochę altcoinów. Otworzyłem pozycję na bitcoinie, obecnie 210 dolar na minusie. To transakcja na dwa bitcoiny. Tu widać moje pozostałe zlecenia dla tej transakcji. Więc tutaj widzisz na bitcoinie. Mam dwa bitcoiny, to transakcja za około 210 tysięcy dolarów. Właśnie otworzyłem 102 BTC, 100K do 3 BTC, 98,5K, 3 BTC, 91, 93, 97. Mam dużo otwartych zleceń, by złapać spadki bitcoina. Wtedy zarabia się kasę. Pamiętaj, zysk jest przy kupnie. Mam też otwartą pozycję na Ethereum. Otworzyłem ją zaledwie kilka godzin temu. Wzrost o 883 dolary. Transakcja 210 tysięcy bitcoinów, 111 tysięcy Ethereum, już 1000 w górę. Ethereum pompuje tam, gdzie kupiłem parę godzin temu. Pięknie, szybki 1000 dolarów. Kto śledzi mój profil, mam 150 600 followersów, link JAMIES. Tu wrzuciłem mega info, o tutaj wrzuciłem, że kupiłem 10K ton 5 godzin temu. Na ton jest duży trójkąt, kupuję też 10K na Doge. Też bycza flaga z odbiciem od linii wsparcia.
Tego uczysz się na kursie mistrzowskim krypto. Mówiłem 6 h temu, świat dodał 20K, otworzyłem long 30 ETH. Ten long na 30 ETH daje teraz 960 dolarów zysku. Pięknie. Po 6K long otwarty, wybicie bitcoina potwierdzone. I właśnie o tym mówiłem. Bitcoin wyłamał się z trójkąta zniżkującego, potwierdzając to wolumenem. Napisałem o tym 6 godzin temu. Ta transakcja jest lekko na minusie, ale handel Ethereum już zyskał 1000 dolarów. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Pokażę Wam wykres Bitcoina i Tesli. Ton, widzisz trójkąt zniżkujący na dziennym wykresie Bitcoina 105 374. Widać, że wybiliśmy się z tej małej flagi byka. Zgadza się? Niedźwiedzi trójkąt zniżkujący, wybiliśmy się wcześniej, potwierdzając przełamanie trójkąta. Zwykle presja prowadzi do takiego wybicia, ale stało się to wcześniej. Cel to 114 tysięcy. Jeśli nie wszedłeś jeszcze, czekaj na wsparcie 102 na wykresie tygodniowym. Bezpieczniej byłoby wejść na poziomie 93, to wsparcie roczne. Tam właśnie jest teraz główne wsparcie. Poziom 93 to bezpieczniejszy punkt wejścia na pozycję długą. Ten jest odnawiany 9 razy, 1500 za transakcję Bitcoin, 1400, 14 tysięcy zysku, 10 razy ponad 140, a celu właściwie nie ma, czyli zysk 20 tysięcy za każdego Bitcoina przy ryzyku 1500. Dowiesz się o tym w kryptomagazynie, dołącz do tysięcy studentów. Ten byłby odnowiony 8 razy, 1400 za bitcoina, 12 tysięcy zysku, 10 razy ponad powinno być 120 tysięcy. Myślę, że to właśnie stanie się z bitcoinem. Wygląda na to, że przebija się. Mierzymy to podstawą trójkąta zniżkowego, który buduje presję i wcześniej się przebił. Podstawa wskazuje, jak daleko możemy się posunąć. Kupiłem kilka altcoinów na tym potencjalnym wybiciu, jak widać tutaj. Kupiłem altcoiny na Bybit. 30K Dog, teraz wzrost o 3%. Kupiłem też 30K Tone. Kupiłem 13K, chcę kupić jeszcze 3K Tone. Dobra, zróbmy 15K. Zwiększę to do 15K. Kupię jeszcze 2K Tone. Nie kupiłem Uniswap, a już podskoczyło. Ja zwykle lubię kupować Uniswap na dołku. Tesla plus 2-3% przed otwarciem. Pięknie 1% Meta też. Mam Google, jak widzieliście. Wciąż trzymam BNB od dawna, kupiłem je po około 200. Mówiłem w filmach, jeśli Uni plus 3%, chcę je odzyskać. Ale wzór dzienny może spaść nawet do 8,60 dolarów, ale widzimy silne odbicie i stochastik rośnie. Jednak nie potwierdził się jak inny wzór. Poczekam. Zrozumiesz w kursie krypto. 855 z Was musi. 855 z Was jest na czacie Kryptoguru. Link poniżej. Dołącz do rozmowy, handluj i ucz się razem z innymi traderami guru. Linki pod filmem. Bit 60K bonus. Główna giełda, którą używam. Weex daje $200 za rejestrację KYC za darmo na całym świecie. Bitunix globalnie, bez KYC, James Crypto Guru, kursy i Telegram. Najpierw kursy, potem dołącz do Telegrama, żeby wiedzieć, o czym mówisz. Rozumiesz? Teraz przeczytajmy wasze pytania.
6600 osób obejrzało mój film z 11 godzin temu na X. Mam też sporo widzów na X, około 9900 do 60 tysięcy osób obejrzało mój film w ciągu ostatnich 11 godzin. To świetnie, kiedyś 5000 plus. Jeśli sprzedaję, kupuję. Jeśli ty sprzedajesz, ja kupuję. Pięknie. Rób dalej to, co robisz. Moje konto na rekordowym poziomie, więc właściwie tracisz. Dzień pierwszy proszenia Jamesa o sesję Master Coacha. Weź udział w kursie intro. Dzięki, James. Nie będziemy już schodzić na telekonferencję z MFOMC. Dzień dobry, mój drogi przyjacielu. Mam nadzieję, że masz wspaniały dzień. Mam nadzieję, że ty też masz wspaniały dzień, Tom. Dzięki za miłe wiadomości. Traderzy, wytrzymajcie trudności, to prawda. Ale nie, jeśli długo trzymałeś Bitcoina, Teslę czy Google. Wtedy po prostu zyskałeś, nic nie robiąc. Nadal wierzę, że tak jest. Kup Bitcoin, Teslę, Google i nie musisz nic robić. Możesz też handlować, jeśli nie masz dużo pieniędzy. Jeśli kupisz Teslę za $1000, a ona podwoi się w 5 lat, to niewiele ci da. Ale regularne inwestowanie w Teslę przyniesie duże zyski. Tak samo z Bitcoinem. Jeśli masz mały kapitał i chcesz szybko zarobić, musisz handlować, moim zdaniem. Kocham was wszystkich. Nieważne, czy jesteś hydraulikiem, czy prawnikiem. Księgowy, jeśli dużo zarabiasz, musisz wiedzieć, gdzie to ulokować. Musisz kupić Teslę, gdy jest tania i sprzedać, gdy droga. Jak wtedy, gdy kupowaliśmy po $80, a sprzedawaliśmy po ponad $400, wiesz. Kocham was. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.